Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spartanin i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z The Lord of the Rings, więc zapraszam do oglądania. Na początek chciałbym wam powiedzieć to, że dzisiaj właśnie jest ten dzień, tak, ten dzień, w którym wyruszymy do The Lord of the Rings, tak, więc po prostu tak się cieszę, bo tam jest tyle do zwiedzenia i też jednocześnie się nie cieszę. Jak widzicie, to ja tutaj pozmieniałem, mianowicie coblem to wszystko ładnie wypełniłem, takie żeby było jakieś wnętrze takie w miarę. Tutaj jest enchanting, też się nie uzupełniłem. Na początek tylko chciałem wam pokazać, co tu zrobiłem. O, tutaj zapomniałem zrobić, widzicie, jaki z gapa. Już zrobiłem. Tutaj było mój stary magazyn, niedokończony, ale przyniosłem go do góry, więc co tutaj mogę jeszcze zrobić? Nic nie mogę zrobić. Mogę tutaj zrobić farmę prędzej. Tutaj też wykorzystałem oto te znalezione, jakby to powiedzieć, no znalezione te na pustyni, jak w ostatnim odcinku, tak, w ostatnim odcinku wyruszaliśmy. Znalazłem po prostu te jakieś bloki i postanowiłem, że udekoruję tutaj tę wnętrze, żeby było piękniejsze. Tutaj jak widać mam farmę trzcin. Co dalej wam powiedzieć, moi drodzy? Dawno nie nagrywałem, nie wiem dlaczego, po prostu nie miałem czasu, a tak to miałem nagrane do tyłu odcinki zawsze. I przez to chyba dlatego. O, przez to dlatego, tak. Więc co tu jeszcze dalej wam pokazać? Pokazać już wam chyba nic nie mogę, chyba ewentualnie jeszcze oto te rośliny, które zdobyłem też na pustyni, które po prostu świecą się w nocy, są bardzo przepiękne i bardzo są dobre na oświetlenie dróg. Mianowicie jeszcze co wam tu pokazać, są tu właśnie te bloki, które znalazłem, nauczyłem je się hodować i po prostu postanowiłem, że i nimi potem będę udekorowywał ten zamek. I tutaj jeszcze tego, jak je hodować, jak chcecie, jeżeli chcecie wiedzieć, to po prostu wystarczy piasek. No, piasek nie musi być, ale musi być pośrodku piasek. Dać tę roślinkę, bo tu wychodzi z tej roślinki sadzonka. O, widzicie, sadzonki wychodzą. I po prostu dajemy tutaj, nie na to, bo jest water essence, czyli water essence, jak to się, no water essence, nie essence, tylko water droplets. To po prostu nie jest potrzebne nam, jeżeli chcemy zasadzić tę roślinkę, ponieważ jak zasadzimy, to samo się będzie tworzyło. Ale musi być koło tego woda. Co najmniej na 2-3 kratki musi być. Następnie to się ładnie wypełni, jak widać było. Urośnie, będzie rosło, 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 aż w końcu będzie takie coś, taka roślinka i będzie wokół niej rosły te oto bloki.
Co tu dalej? To też nie będzie mi potrzebne. I z tych, o, z tego, nie, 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 o, z tego do góry, co tu jest, to są podzielone na dwie części, to jest ta roślina podzielona. Wyrasta po prostu Dandelion Yellow, czyli chyba jakiś farbnik albo nie wiem co, nie wiem, do czego to jest i nie chcę mi się tego wykorzystywać. Jak widzicie, tutaj zrobiłem taką małą oazę i tutaj hodowałem, jak to się nazywało, palmy. Ale potem postanowiłem, że już mi się odechciało hodować, bo już miałem tego za dużo po prostu tych drewna i wiecie, i to już było po prostu niepotrzebne. Co by tutaj wam teraz, właśnie, no teraz jest ten moment, w którym wyruszymy na poszukiwanie przygód, a mianowicie będziemy szli do świata The Lord of the Rings, tak. Jeżeli nie wiecie, jak skraftować pierścień do pójścia do świata The Lord of the Rings, chyba w każdej wersji jest tak, że tak się chyba samo craftuje, to macie jedną sztabkę żelaza, wypadają 9 gold nugget i po prostu robicie je tak. I wyskakuje wam pierścień. Ja go nie wezmę, ponieważ już mam jeden i tylko jeden jest potrzebny. Schowam to. Co tu jeszcze schowamy? No, pierdoły niepotrzebne. Czas się przyda, to się nie przyda, to się nie przyda. I wziąłem jeszcze siodło i name tag, bo się przygotowywałem wcześniej. Wziąłem właśnie te dwie rzeczy, dlatego że jak będziemy szukać ogólnie, będziemy zwiedzać biomy w tym świecie The Lord of the Rings, chciałbym po prostu znaleźć konika, bo o ile wiem, o informacje mi nie mylą, po prostu znajduje się tam taka nacja jak Rohan. Chyba każdy wie, co to jest, to jaka to nacja, jak oglądał każdy Władca Pierścieni. I na tym właśnie Rohanie jest po prostu stepy i wszystko tam jest. I tam można znaleźć najczęściej konie bardzo dobre, bardzo no bardzo chyba nawet lepsze niż ten normalnie w Minecrafcie, co się pojawiły, więc bardzo chciałbym mieć takiego konika, ale nie wiem, czy się da przeteleportować je z powrotem do tego świata. Chyba nie, ale zobaczymy. A więc ja jestem przygotowany, chociaż mam hełm na wyczerpaniu, ale nie, nic nie szkodzi, trudno się mówi. Jestem chyba przygotowany. To mam, to mam, to mam. Wiaderko może się na coś przydać. To się zrobi tak, to się zrobi tak, to się zrobi tak. Jedzenka mam trochę, jakby co, więc oto robimy portal. Jep. Beast.
Zatamujemy. I to właściwie jak się robi portal, wybucha po prostu wszystko wokół, przez to nie chciałem robić w żadnym zamku, tylko obok zamku, bo raz się przekonałem, jak kiedyś robiłem, to po prostu wybuchło. Wybuchło po prostu <laughs> mi w moim domu, nie miałem domu i szkoda było mówić. Okej, czyli już tu jest portal. Żeby wejść do tego portalu, musimy po prostu, o, musimy do niego wejść w środek tego pierścienia, następnie nas przeteleportuje do świata Władca Pierścienia. Teraz będzie ładowanie, na pewno długie. Pozwólcie, że się napiję. Trochę to będzie długo trwało, co bym wam tu jeszcze oznajmić. Ostatnio to się nie pojawił odcinek z tego. O, teleportowała nas, okej, już nie jest, już nic. L. Okej. Tu o ile wiem, tak, Enter Midland. To są chyba misje. Nie pamiętam dokładnie tego, bo dawno nie byłem na tym świecie. Zrodziliśmy się na biomie chyba orkowym. No, orkowym. Trudno się mówi. Tak, jesteśmy na biomie orkowym, a mianowicie jesteśmy na takiej... Jakby to powiedzieć... Jak było... To chyba jest nawet nowe dodane, ale jak było... Jak ci mówię do tych, co oglądali Władcę Pierścieni, jak było po prostu nie Rocha, jak było, ścinali te drzewa, żeby po prostu... Tylko jak ścinali te drzewa koło tej wieży, a to nie jest ta wieża, ale koło tej wieży, tej co ten był ten zły czarownik, który nie, już nie pamiętam, jak on nazywał się, i ścinali tam wszystkie wokół drzewa i właśnie to jest takie terytorium podobne do tego, bo widzicie chyba, że tu pościnane drzewo, niedokończone, takie, o, widzicie tutaj takie leżące i tak dalej, i tak dalej. Właśnie to na tym polegało. I można, jeżeli chcemy zwrócić z powrotem, może nas później przeteleportować z powrotem to, więc spokojnie. Na razie nie przeteleportuję, ponieważ są, nie wiem dlaczego, zobaczymy. Mianowicie chcę sobie tu zrobić pointa i powrót. Wiem, że jestem analfabetą, bo powrót powinno być wszystko zamknięte chyba. Bo powroty, no, ale nie działa uzamknięte.
Działa tylko od nowej wersji 1.7.2, o której chciałbym pomówić w dzisiejszym odcinku i pozwiedzać trochę tych oto biomów. W sumie to jeden biom, bo jeden biom jest masakryczny też do zwiedzania. A to ha, pamiętam to. A mianowicie patrzcie, co się będzie działo, jak zaraz skoczę do tego. Pojawia się taki gościu i mnie bije. I to jest dziwne. To jest dziwne. No ale zostawmy to. Takie są bajorka, sierojka, chuj wie, co to jest. No, tak jak lekko mówiąc. Przepraszam za moje słownictwo, ale ja po prostu jestem nauczony z gimnazjum, szczerze mówiąc. Gimnazjum to jest masakra, no i co? No i co mogę rzec? Dobra, idziemy, idziemy. Musimy unikać tych oto główienek. O ile pamiętam, jest dzień, a w noc będą wychodzili orkowie na jakieś tam polowania, strania i inne tym podobne gówniane rzeczy. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. No świetnie nawet. A przydałoby się tu jakaś mapa. O, ale wielkie jeziorko, zresztą. Coś, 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 coś. Złoża ropy. <laughs> Oh fuck. To są złoża ropy. To jest ropa. To są cenne złoża. Musimy je po prostu wyeksportować z Ameryki. Ameryka nie jest najpotężniejsza. Buchoho. Nie no, żartuję. Ale tu jest kurwa masakra. Nie, nie, nie da się po prostu tego przejść. Idziemy gdzieś dalej. Szkoda, że się zespiliśmy w takim gównianym biomie. No ale co mogę? Co mogę zrobić? Aha, mogę wam powiedzieć, co mianowicie daje ten u góry pasek, który jest po jednej stronie jest czerwono, po drugiej niebiesko. Mianowicie to jest jak po prostu jak, nie wiem, jak Star Wars, wojny, po prostu Star Wars, wiecie, o co chodzi. No i albo jesteście po ciemnej stronie mocy, albo po jasnej stronie mocy, tak jakby to nazwać. Więc ja wybrałem, o, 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 jest, widzę, widzę, widzę coś dobrego, widzę tam wodę, widzę tam ziemię normalną. No i no, ja wam powiem. Jest pasek po prostu i widzicie, tutaj jest pierścień, na pośrodku jest zero. Ja mianowicie, jeżeli na przykład zabijemy orka, czyli jest po stronie Mordoru, bo jest tutaj Mordor i oko Saurona, jak widać po prawej stronie, na tym czerwonym tle, a po lewej stronie na tym białym tle chyba jest znak elficki bodajże, drzewa i to jest elfy i Gondor, elfy i inne takie pierdołki. O fuck, I mean, a idziemy w dół.
Inne takie po prostu nacje. I co tu dalej wam powiedzieć? Jezus, a ja się cieszę, że znalazłem jakoś coś innego. Mam nadzieję, że to będzie Gondor. Nie wiem, może Rohan, chociażby nawet. Ale co, o, mianowicie jeszcze tutaj są nowe tego, no dają nowe rudy ta modyfikacja, chyba powinniście to też wiedzieć. Ja tam na do tego nie idę, bo od razu będę mnie zabiło coś, jakieś gówno. Gówno. Okej, widzę tutaj jakieś zwierzątka, nie wiem jakie, zobaczymy. Nie wiem, co to jest, chyba to jest Gondor. Chyba tak, bo to jest tereny po prostu, o, krowki. O, krowki, krowki. To są tereny górzyste, a o ile pamiętam, w górzystych terenach leżał Gondor. Ale przejdźmy dalej. Jakby brakowało jedzenia, to sobie wiem, gdzie przyjść. Co tutaj wam powiedzieć? O, co to jest? Zielone stworki. Ciekawe. What the fuck? Cofa mnie, cofa mnie, cofa mnie. Okej, okej. Co to jest? Co to jest? Jest. Już wiem, co to jest. Dobra, wróć. Nietoperze. Po co ja tu szłem? Myślałem, że to jakieś są stworki, mianowicie elfy, Gondoriajczycy. O. Krzyż. Pomódlmy się. Dobrze, idziemy dalej. <clears throat> Aha, dobra, mówimy. I na czym to ja skończyłem? Aha, skończyłem na tym, że jak na przykład bodajże zabijemy, dajmy na to orka, to ten pierścień i to zero, ten pierścień przesuwa się w stronę światła i daje nam do 1, do po prostu do... No już nie mogę wam pokazać. Szlak by to trafił. Do 1, no poczekajcie, 1 do... Lol. Fajne tereny mogą się nam tu osiedlić, ale mam za daleko portal. 1 do po prostu do zabić i przekierowuje nas na stronę światła, po prostu na stronę światła. I ja, jeżeli zabijemy dajmy na to elfa, to idziemy w stronę Mordoru, a jeżeli nie, to idziemy w stronę światła, czyli elfów lub Gondoru lub innych nacji. O, coś widać, jakąś budkę, coś widać, coś już jest, to świta. Dobrze. Więc co by tu powiedzieć jeszcze? I jeżeli na przykład jesteśmy po stronie elfów, to możemy z nimi handlować, a jeżeli jesteśmy po stronie orków, to możemy też z nimi handlować. Mordoru albo zasami świata możemy handlować, albo nie. Co to jest? Co to jest? Co to jest? A widać tego tam dalej. Więcej. Okej. Ale fajne kolumny. Fajne. Chyba to Rohan. Chyba na pewno. Ale zajebiste. Ale zajebiste. Fajne.
Krasnoludy! Siema, Eniu! Co tam robisz? Siema, siema. Ale fajne, ja, ale to epickie, to jest epickie, po prostu płakać mi się chce z epickości. Dobra, ale zaczepiste. Normalnie jak tu wygląda faje, fajnie. A co tutaj? A tu pewnie kopalnia jest jego. No spoko, rób sobie co tam chcesz, co nie? Spoko, nie będę ci przeszkadzał, co nie? Idę sobie. Zaczepiste. Normalnie znalazłem elf, tego, krasnoludów. Ja w ogóle nie wiedziałem, że istnieje taka... Nie, wiedziałem, że istnieje taka rasa, ale nie wiedziałem, gdzie ona zawsze się znajduje. Normalnie wy mi przynosicie szczęście. Dziękuję. Idę, o, idziemy dalej. Idziemy dalej zwiedzać. Może coś będzie ciekawszego, ale kurde. To już tutaj zaraz zaznaczę krasnoludki, żebym potem nie zgłupiał. Widzicie, tam patrzyłem na ich piec bodajże i ten piec jest nawet bardzo funkcjonalny, chociaż hobbicki piec jest chyba bardziej funkcjonalny, bo możemy przytopić chyba 10 rzeczy w tym jednym piecu, a w tym właśnie tym krasnoludzkim trochę mniej, niestety. Ale epickie. Epek. Epek. To jest po prostu ale fajne, fajne to jest. Nie wiedziałem, czy takie coś można zrobić. Dobra. Lecimy na dół. Zobaczymy, co tam dalej. Zobaczymy. Pewnie elfa. O! Więcej masz wykopane. O! Siema. Siema. A coś tu napisane jest. Your woman are was like a voice and airplane and turn meeting for of me. Okej, no tutaj nie znam. Nie no, znam trochę angielski. O, fajny stalagnity, lol. Ja tu nic nie ukradłem, ale tu nic nie kradnę. Spokojnie. Nie denerwujcie się. Fajne jest takie coś. Epickie to jest po prostu epickie wygląda. O! Siema. Siema. Ale zaczepiście wygląda. <laughs> Draven, ale jest free drink for hand middle. Dobra, dobra. Dobra. Ale to epickie. Goście mieli niezłe pomysły, jak to tworzyli. O, coś znalazłem. Okej. A mianowicie, wiecie, co to było? To jest po prostu niewiarygodne. Okej, zajebiemy tam piecyk. Drugi piecyk. Już wiem, gdzie będziemy mogli kopać ładnie. Co to? Jak to się nazywa? Draven Pillar, ale fajne to jest. Zostawimy im to, nie będziemy kraść wszystkiego, co się nam spotka na drodze. Ile to już minut nagrania, moi drodzy? Ile to już minut? 17, och Jezus, jeszcze te 3 minuty pogawędzimy sobie z nimi, tak. Cześć, co tam u ciebie? Roaring Freeze, Roaring Fires, Mud Beer, Ripe Meat of the Day Bone. Okej, nie dam ci kości, bone to kość jakby co.
Chyba, nie wiem, jak do końca. Jestem trochę mnoga z angielskiego. Co tu dalej macie ciekawe? O! Co wypiłeś? Nie podzieliłeś się ze mną? Co ty sobie wyobrażasz? Sprytem się nie podzieliłeś? Co ty sobie wyobrażasz? Dobra, nie, zostawię cię. Jesteś moim przyjacielem, tak? Jesteś moim przyjacielem. Ale nie uciekaj, nie, nie uciekaj. Jesteś moim przyjacielem. Jesteś moim przyjacielem. Tak, jesteś moim przyjacielem. Ale otwarte ma buzię, pewnie wypił sobie coś dobrego. Ten też. A, ten chyba też, ten też. To wiecie, to dobre było, co nie? Dobre. Dobre. O, macie, od razu przyszłem. O, dobrze, to dobrze. Ale tam nic wam tu nie kradnę, spokojnie. Mogę z nimi handlować, ale nie wiem jak, ale muszę być po stronie światła, bo one są po stronie światła i to jest najlepsze. Kurwa, gdzie tu pije? Gdzie to pije? I co to jest? Glowstone dust? What the fuck? Ej, ja też chcę się wypić. Chodzi mi coś. To nie fair. Co jecie? Co pijecie? No ludzie. Co to ma być? Co to ma być? O, skrzynia. O! Jest moc, chłopcy, drodzy, dziewczęta. Okej, weźmiemy sobie Stagnita. To jest chyba tin. Tin, dobrze, myślałem. To żelazo zwykłe, dobrze, że jest tutaj. Okej, to na ten odcinek będzie polegał na kopaniu różnych surowców, które nie są mi znane. Co tu dalej, co tu dalej, co tu dalej? Okej, idziemy na dół, idziemy na dół, idziemy na dół. I epic! Że może jakaś skrzynia będzie. Proszę. Nie. Wychujali mnie. Dobra. Ale to jest apeczkę. Ale patrzcie, ile nam tego mapę, patrzcie na mapę. Ile tu jest tych zielonych stworków, a te zielone stworki to po prostu są krasnoludy. Jakie to jest epickie. Wow. Co to jest? To jest copper one. Okej, to sobie przekopiemy. Nie podchodźcie, bo dostaniecie zaraz pizdę. Żartuję, ale możecie dostać, a potem wszyscy się na mnie rzucą i zginę, więc trzeba uważać. Trzeba uważać, trzeba uważać. Co ty No nie podzieliłeś się ze mną, no jaki ham, ja... Nie, ja ze sobą. Ja to widziałem. Ja to widziałem! Ja to widziałem, jak ty to żarłeś i się kuźwa nie podzieliłeś. Nie, ja stąd wychodzę, Hames. Nie, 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 tak dalej nie będzie. Tak dalej, nie. O, weźmiemy się na nich, idę sobie stąd. Ewentualnie przyjdę to później pokopać w którymś odcinku. Ale tak to się na was obrażam i focham. Foch forever. Okej, wychodzimy.
No ale na wszelki wypadek zaznaczmy sobie tutaj, że to jest to. Krasnoludki. C, nie, kuźwa, co ja naciskam? Zawsze ja naciskam tego T zamiast C, nie? Dlaczego? Krasnoludy będą kolorem czarnym. No, czarnym może być, nie. Chcę do tych kolumn trochę dopasować, chociaż taki zielonkawo, srawy, taki, o, taki, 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 o, taki, okej. Taki zieleń, ostra zieleń. I będzie G. Krasnoludy, krasnoludy, krasnoludy i dwa wykrzykniki. Epic, to jest epickie. A co coś jeszcze? Oh my goodness, tam chyba jest Mordor! Tam jest Mordor! Naprawdę chyba tam jest Mordor. Więc w następnym odcinku będziemy zwiedzać, wiecie co, moi drodzy, wiecie co? Mordor! Tak! Mordor, więc jeżeli chcecie więcej... Nie, zdejmować bo nie muszę. Mogę wam jeszcze wyjaśnić. No, wyjaśnię wam jeszcze to. Nie będę się z wami jeszcze... Macie jeszcze te minuty do przodu. Mianowicie, jeżeli będziemy mieć Draven Crafting Table, czyli po prostu będziemy mogli craftować takie rzeczy, jak tutaj są Draven Big Sky, tam wiesz, Shovel i tak dalej. I takie różne po prostu krasnoludzkie rzeczy. I to do każdej nacji jest dopisany każdy crafting. Trzeba go znaleźć albo skraftować. A skraftować jest trudno, a znaleźć jeszcze trudniej. Więc dobrze znalazłem i dobrze, więc żegnam się z wami bardzo serdecznie na tle krasnoludów, więc widzimy się później, moi drodzy. Do następnego razu i cześć. Do następnej niedzieli. Tak.